Tym razem ani nie wędkarstwo, nie grzyby, ale mamy barszczyk Sosnowskiego. Tam jest takie ostre słońce, nie będzie widać, ale mamy tutaj inne kwiatki. O, a tu już mamy takiego pełnego. Może to nie są takie duże, tam mamy jakieś grzyby. Może to nie są jakieś duże okazy tego barszczu, ale to jest na pewno to. Wystarczyło tu przejść. Jestem cały mokry. Pocę się jak taka. O, tam też jest. O, a ten malutki. I łodyga. Widać, że te rośliny szybko się adoptują i mają takie właśnie grube te łodygi. Tutaj też fajnie widać. I tutaj też jest. Tu mamy śmieci. Ktoś tam sobie wyrzucał. I tu. I znowu barszczyk. Korzystając tutaj z okazji, chciałem pozdrowić Wikinga. Wiking, jak oglądasz mój filmik, moje filmy, serdecznie pozdrawiam. Pozdrawiam też innych widzów. Mam nadzieję, że ten kanał będzie się rozwijać. Chociaż nie mam do tego narzędzi, smykałki, ale mam taką nadzieję, że jakoś to pójdzie. No. Dobra. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.